Kill confirmed.
Ale nie jest to taka szybka akcja jak...
Package on standby.
Kurczę, to jest po prostu... Nie jest to taka szybka akcja jak w Modern Warfare. To jest po prostu cholera jasna moja wina, że ja ich nie zabijam, no.
Be advised, hostile escort drone inbound.
Znaczy, no oczywiście, że to jest moja wina, tak? W takim sensie, że mogłaby to nawet być wina tego, że dajmy na to wybrałem niewłaściwy...
Friendly hunter-killer drone deployed.
Jezu, ta paczka. Gdzie ona się cholera podziała? Dobra.
Friendly U A V inbound.
Co to jest?
Orbital V SAT awaiting orders.
A, dobra, dobra. To lubimy. Um, więc jest to w tym sensie moja wina, że ja po prostu nie jestem w stanie jakoś sensownie wcelować.
We've taken control. Kill confirmed. U A V on standby.
Dobra, nie ma co używać tego.
Friendly hunter-killer drone deployed. Friendly care package inbound. We've lost the advantage.
No teraz by się przydał granat, wiadomo. A niestety go nie będzie.
We've taken the lead.
Dobra, dobra, dajcie mi te asysty. Chcę kolejnego
Hostile U A V above.
trika. Score streaka oczywiście.
Friendly U A V inbound. Death machine spinning up.
Dajcie mi streaka. Score streaka. No dobra.
Friendly U A V inbound. We're losing this fight.
A, chamie. No nie, zostawił. Fajnie.
Care package awaiting orders.
Dobra, znowu care package.
Kill confirmed.
To sobie rzućmy tutaj.
Friendly care package inbound.
Okej, no widzicie, czasami, czasami mi się udaje. A, tutaj już przeładowywałem. Gdzie jest moja paka?
Hostile U A V above.
Wezmą moją pakę, chamy niemyte.
Lightning strike coordinates.
Nie wiem, czy jestem w stanie się sam zabić. Niestety nie przyniosło to żadnego skutku.
Kill confirmed.
Szkoda. Mój nalot, wspólny pakiet, czyli jednak ktoś go sobie wziął z naszych. O lol. Fajnie. Powiem tak, ta mapka mi się całkiem podoba. Jest taka przyjazna, jasna, wszystko na niej ładnie widać.
Dragonfire deployed.
E, tak, mamy jako drugi score streak paczkę z amunicji, znaczy... Co ja gadam? Dobra, jechałem mu po nogach, może powinienem jednak po twarzy mu pocisnąć.
Friendly U A V inbound.
<laughs> e, cholera, zaraz mnie zdejmą.
Friendly hunter-killer drone deployed.
A dokładnie.
Kill confirmed.
Ładnie, ładnie, ładnie. E, jako drugi score streak mam paczuszkę z losowym score streakiem.
Care package inbound. Kill confirmed.
I to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ dzięki temu dzięki temu jestem w stanie y, użyć, wypróbować różnych rzeczy. Tam jest, ale...
U A V on standby.
Kill confirmed. Care package awaiting orders.
Jezus, o Jezus. Chciałem rzucić U A V, a nie cholerną pakę.
Care package inbound.
Dostanę się tam? Nie dostanę się tam nawet.
A T R inbound.
Cholera jasna, no szkoda. Gdzieś to posiałem. Nie wiem gdzie. Nie wiem, jak się tam dostać na górę. O, w ten sposób. No ale, ale, ale ta paczka jest niedostępna.
Hostile U A V above.
Kurczę, no szkoda, że tak się dzieje. Szkoda, że te paczki jednak...
Kill confirmed.
Jezus Maria, to był pojedynek nubów totalnych. Ale udało mi się z tego wyjść zwycięsko.
Lightning strike on standby.
Nemesis one one, in from west, ten seconds.
Friendly lightning strike inbound.
Yeah, jedna ofiara.
Confirm, one E K I A.
Jiha! Po prostu zabójczy dobrze. Jest, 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 jest.
Kill confirmed.
Pięknie.
Kill confirmed.
No teraz to ja trochę cio- cioram wrogów.
U A V on standby.
Dzięki. Ojej, ojej.
U A V inbound.
Dwóch! A, dwóch było.
Kill confirmed.
My trzeciego ciśniemy, a tutaj dwóch wyskakuje. No ale okej, wiecie sami, jak to jest.
Care package awaiting orders.
E, często na przykład, kiedy
Hostile care package inbound.
chcę powiedzieć coś śmiesznego, wyskakuje mi nagle, że się zacinam. I tak to jest, wiecie, jak to jest zupełnie. Ojej, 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 dużo tego, dużo tego.
Kill denied.
Fajnie. I tam jest paka.
Kill confirmed.
Tak się zastanawiam, czy tych paczek nie można, dajmy na to, ustawić jako przynętę i myślę, że można. No i tak bym nie ściągnął, no ale miałbym przynajmniej sto punktów. Dobra, jest paczka i rzucimy ją sobie tutaj.
Care package inbound. Care package inbound.
I się tutaj skampimy jednak.
Hunter-killer drone deployed.
Dobrze. Tylko żeby mi na łeb nie spadła, bo pamiętam, że bywało i tak.
Hunter-killer drone on standby.
Cholera.
Friendly counter U A V inbound.
No lol, człowieku, co ty zrobiłeś w ogóle?
Friendly hunter-killer drone deployed.
O, to był taki wielki atak. Jest taki fajny killstreak, gdzie tak jakby...
Friendly death machine spinning up.
Jak to opisać?
Objective almost complete. Don't quit now.
No i widzicie, on nie trafiał, ja też... O nie! R C X D! A, ratuj się! <laughs> Kurna. Uff.
Be advised, hostile U A V incoming.
Uff, uff, uff. Samochodzik inaczej zwany. A, cholera. Ja mam takie niestety nastawienie umysłowe, że albo nastawiam się na skakanie, albo nastawiam się na padanie przy strzelaniu, albo nastawiam się na nożowanie. No jak się nastawię na coś...
Kill denied.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Cholera, ładnie. Ale nie dałbym rady, znaczy już chciałem wyciągać...
U A V awaiting orders. U A V inbound.
Już chciałem wyciągać swoją broń dodatkową.
Friendly hunter-killer drone deployed.
I patrzcie, co się stało. O, walka była wyrównana, to mi się właśnie podobało.
Good fight. Time to get paid.
sto do dziewięćdziesięciu i wtedy jest zabawa, tak? Ja wam coś pokazuję, ale kiedy wchodzi jakiś hardkorowy koksu e, i, i mówi, że trzeba tutaj pakować i mam rocket fuel z nieba e, i wali tego wszystkiego niesamowicie dużo, no to ja nic nie jestem w stanie na to poradzić. I w ten sposób można przegrać każdą walkę. Dobrze. Jaki mamy czas, moi drodzy? dwadzieścia dwie minuty. Uhaha. Pocisk Hellstorm. To jest pewnie seria punktów. Jakiś tam kamuflażyk. Zwiększona przebijalność materiału, większe zniszczenia. U. To może być ciekawe, no ale ja tam nie dochodzę do jakiejś wielkiej serii punktów. A ten pocisk to nawet w moim zasięgu by był. O. Co my tutaj możemy zrobić? Może zlikwidujemy to, a odblokujemy i wyposażymy to, ten pocisk Hellstorm. Stworzymy też klasę. Zobaczymy. Szybki magazynek. No to mi się przydaje, tak? Bardzo. Tłumik również, żeby mnie nie było widać na minimapie. To jednak nie. Chyba że damy na przykład... Wybierz drugi dodatek do broni dodatkowej. Dodatkowej, a nie podstawowej. Przyda się, wybierz drugi dodatek do broni podstawowej. Trzeci dodatek do broni podstawowej, przepraszam. Ojej, i ta mapa, na której nas gnoili ostro. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie.
Kill confirmed. Deadly force is authorized.
No właśnie, jakbyście nie wiedzieli, gdzie to zobaczyć, to to jest broń P D W pięćdziesiąt siedem. O, ktoś tam był? Nie, zdawało mi się. O, jest to napisane w... A, a, padł. No co? No i co?
Kill confirmed.
To było dobre. Ale urwał, ale urwał.
We've pulled forward.
Aj, cholera jasna. A, on tutaj będzie szedł z pewnością, więc zemścimy się. Chyba że już ktoś się zemścił za mnie.
We're losing this fight.
Też niekoniecznie. No nie, no co tutaj, walka dystansowa będzie?
Nie! Fuck.
Friendly U A V inbound. We've taken control.
Dzisiaj nie, nie muszę nawet przeładowywać, jeszcze mam trzydzieści naboi w magazynku, ale to zrobię. Dobrze, może ktoś tutaj się będzie czaił. Nie wiem, nie widzę, nikogo nie widzę. Jezu, co to było? Mój się tutaj zrespił.
Care package inbound.
I paczka Care Package, czyli troskliwa paczka, tak jak były kiedyś troskliwe misie Care Bears.
Advised, hostile U A V incoming. Friendly hunter-killer drone deployed.
W tej paczce rzeczywiście jest sama troska i oddanie.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Spadaj mi stąd.
Be advised, hostile care package inbound.
Troska, ale na pewno nie o wrogich żołnierzy, którzy giną pod... Cholera, cholera. Cholera! <laughs> Ilu się ich tutaj kręciło, trollolol.
Hostile U A V above.
Moje, moje, moje!
Kill confirmed.
Dobra, o co w ogóle chodzi w tym trybie? Może wam wyjaśnię, tak? Przy każdym zabitym padają takie nieśmiertelniki i trzeba je po prostu zbierać.
Kill confirmed.
Jak widzicie, same zabicia, nic tak jakby, no dają pięćdziesiąt punktów, zebranie takiego nieśmiertelnika daje dodatkową stówę. Możemy też zebrać swój własny nieśmiertelnik od swojego przyjaciela, żołnierza drugiego. Kurczę, właśnie już naciskałem Q, żeby oznaczyć cel. A widzicie? O nie, o nie, o nie, leci, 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 leci taki pocisk czerwony na minimapie, boom, jak jebnie, to się wszystko rozpadnie. Jest lepiej, żeby w nas nie rozwaliło.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
I tak, zabijamy pięćdziesiąt punktów, zbieramy nieśmiertelnik z poległego sto punktów, nawet jeżeli to nie my go zabiliśmy.
Kill confirmed.
A jeżeli ktoś z naszej... Nie, paczka, paczka, siła, moc!
Care package on standby.
Jeżeli ktoś z naszych zbierze um, taki nieśmiertelnik, to dostajemy dwadzieścia pięć... Nie, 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 zmieniaj na broń, zmieniaj na broń.
Be advised, hostile U A V incoming.
Jeżeli ktoś z naszych zbierze taki nieśmiertelnik, to dostaniemy dwadzieścia pięć punktów.
Kill confirmed.
Je, pocisk!
Hellstorm missile awaiting orders.
Pocisk!
Build up over your position.
Lightning strike awaiting coordinates. Friendly U A V inbound.
K I A.
Friendly lightning strike inbound.
O Jezus, i pocisnął mnie tutaj.
Hellstorm missile inbound.
O, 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 o. Wow, yeah. Fuck yeah. To jest ten rozpadający się na kilka.
Friendly care package inbound.
Fuck. Aj, a szkoda, jeszcze co, moją paczkę zgarniecie, co?
Be advised, hostile U A V incoming.
Chamy. Chamy! Jasny gwincior. O, o, jest mały robocik, widać go na minimapie. Właśnie gdzieś tutaj sobie lata. O, jest tam, o, jest tam i poleciał. I się rozpieprzył. Jak mi przykro. No dobrze, biegamy w, od, w inną stronę niż nasz team. Można fajnie się obłowić, ale można też ostro oberwać.
Hostile care package inbound. Hostile R C X D in your A O.
Widziałeś mnie?
Hostile hunter-killer drone inbound.
No i właśnie, tutaj nie tak jak w deathmatchu, że kiedy kogoś zabijemy, to dostajemy, nasza drużyna dostaje punkty, ale nasza drużyna dostaje punkty wyłącznie wtedy, kiedy będzie potwierdzenie zabicia.
Kill confirmed.
Dobra. Ej, ale pułapka! <laughs> Ale pułapka! Ładna, ładna. Dobra, wiem, ty powinieneś to zebrać, bo ty go tam... On na ciebie zwrócił uwagę, a ty nie zebrałeś. Nie, zebrałeś jednak, chamie.
Be advised, hostile lightning strike inbound.
Yeah, awansik, awansik, awansik. Lubię tutaj awansować, bo odblokowujemy nowe fajne zabawki, rzeczy i takie inne sprawy. A przede wszystkim bronię, bo wiecie, mam takie wrażenie, że jeszcze trochę czasu musi minąć, zanim odkryję swoją ulubioną, najlepszą broń.
Friendly R C X D inbound. Kill confirmed.
No i gdzie, gdzie? Lol.
Care package awaiting orders.
Jest, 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 jest.
Confirmed.
Ale cioram, ale cioram, o Jezus Maria.
Nine.
Pocisk, pocisk, mam pocisk. Co to było?
Hellstorm missile on standby.
Ale jestem, ale jestem kozak.
Lightning strike awaiting coordinates. Kill confirmed.
Nie wiem, nie wiem jak tego używać zbytnio, no.
Strike coordinates received inbound.
Nie wiem jeszcze zbytnio. Kurczę, ile naszyjników, ile naszyjników. O mój Boże. O mój Boże, chcę to mieć, chcę to mieć.
Hostile hunter-killer drone inbound. Kill confirmed.
Aj, cholera. To jest właśnie bardzo niebezpieczne. Mamy mnóstwo takich fajnych naszyjniczków.
Care